Karolinka, czy zgadzasz się na to, żebyśmy nagrywali twoją spikerkę?
Tak, oczywiście.
To proszę, zapraszam.
Okej, dzięki. Witajcie kochani, jestem Karolina, jestem alkoholiczką. Jest mi bardzo miło, że mogę tutaj u Was gościć. Kiedyś raz weszłam na wasz meeting już dawno temu, ale wiem, że bardzo fajna i mocna grupa, także tym bardziej jest mi miło tutaj u Was być. Witam nową osobę. Bardzo fajnie, że tutaj do nas zawitałaś. No i tak, chciałabym Wam właśnie opowiedzieć, co się dzisiaj u mnie dzieje, jak było i co robię, żebym nie wróciła do tego momentu, tak? Ten wielki właśnie upadek, który był teraz przez Natalię przeczytany w refleksjach. Słuchajcie, kochani, w momencie jak ja trafiłam do wspólnoty około 15 miesięcy temu, to był wielki upadek, potężny upadek. Moje picie zatrzymało się na poziomie bardzo, bardzo mocno takim destrukcyjnym. Byłam już w mocnych, takich długich, coraz bardziej wydłużających się ciągach alkoholowych, które bardzo mocno wyniszczały mój organizm. <clears throat> Był już pobyty w szpitalach, były już takie sytuacje, że po prostu bałam się zasnąć, bo bałam się, że się nie obudzę. To był taki moment, że prawie już straciłam moją rodzinę, mój mąż się wyprowadził do mojej matki, czasami po wielu błaganiach, przepraszam, do swojej matki, po wielu błaganiach wracał, ale wracał na chwilkę. Starsze dzieci się ode mnie odsunęły. Jedyne, co mnie jeszcze na tamten moment trzymało, to było moje najmłodsze dziecko, które teraz ma prawie 3 lata. Dzisiaj wiem, że to jest bardzo wielki, największy chyba, jaki posiadam, dar od Boga, bo dzięki niej też jestem trzeźwa, prawda?
Już. Mhm.
Dzięki niej też tutaj jestem dzisiaj, ponieważ bardzo mocno w to wierzę, tak, że Bóg postawił mi ją na mojej drodze, bo nie wiem, czy bym na tamten moment potrafiła się zatrzymać <clears throat> z tego pędzącego pociągu do śmierci, bo tak to trzeba nazwać. Może troszkę po kolei, żebyście mieli większy obraz, kim jestem i jak się stało, że znalazłam się w takim momencie swojego życia. Ja pochodzę z dosyć małego miejsca na Dolnym Śląsku, z bardzo dziwnej rodziny. Do tej pory nie potrafię jakoś tak określić, jaka była moja rodzina. Słuchajcie, mama moja zmarła dosyć wcześnie, jak miałam 16 lat. Nie za bardzo mam dużo wspomnień z tego domu rodzinnego, ponieważ mama się wyprowadziła dużo wcześniej, zostawiła nas ojcem, nie z ojcem, bo zabrała swoją młodszą siostrę.
A mój tato po prostu nie dźwignął tego, prawda? I jak to się mówi potocznie, poszedł w długą. Natomiast jeszcze długo, długo przed tym ten dom nie funkcjonował w moim odczuciu zupełnie normalnie, tak? Dzisiaj mam zupełnie inne wyobrażenia na temat domu rodzinnego. Nie było w nim miłości. Mama miała bardzo mocno zaawansowaną nerwicę, tato sobie też kompletnie z tym nie radził. Był wszechobecny alkohol, pili wszyscy, piła mama, mama się po alkoholu zamieniała w potwora. Tato pił nałogowo, nadal jest czynnym alkoholikiem i wszystkie swoje jakieś frustracje wylewał bardzo często na mnie. Upatrzył sobie po prostu mnie jako tą osobę, gdzie mógł po prostu odbić sobie te wszystkie niepowodzenia chyba w życiu. W każdym razie dom bardzo mocno pozbawiony miłości, pozbawiony jakiejś wartości. Nie mam żadnych generalnie dobrych wspomnień, nie mam wspomnień takich, że byliśmy się gdzieś pobawić, czy wspomnień, że ktoś usiadł i powiedział, że mnie kocha, czy w ogóle nie mam jakichś fajnych żadnych wspomnień rodzinnych. I tak często rozmyślam, prawda, gdzie ten mój alkohol się rozpoczął i co było przyczyną właśnie, że poszłam taką drogą, a nie inną. Dzisiaj wiem, że to po prostu był bardzo mocno posunięty do przodu taki deficyt miłości, tak? Całe życie gdzieś tam po drodze potem szłam sama, ponieważ nie było tej rodziny. Potem się podobna sytuacja zdarzyła, byłam z chłopakiem 5 lat. Byłam bardzo mocno zżyta z tą rodziną, tak? Z jego mamą, z jego tatem. Niestety los tak pokierował, żeśmy się rozstali, żeśmy się bardzo fajnie, bardzo niefajnie rozstali, ponieważ tam była przemoc, była policja zaangażowana. No i cała rodzina się w pewnym momencie ode mnie odsunęła, łącznie z całym towarzystwem, więc tak jakbym drugi raz wszystko na nowo straciła i zostałam sama. Oczywiście przy tym wszystkim pojawił się cały czas mocno alkohol. Piłam, bo sobie nie radziłam, piłam, bo byłam bardzo nieśmiała, piłam, bo byłam zazdrosna o to, że koleżanki inne mają. Nawet tego typu rzeczy już pamiętam w podstawówce, już miałam 13 lat, sięgałam po alkohol. Dzieci miały wszystko, tak? Miały łazienkę w domu, ja nie miałam. Miały piórniki kolorowe, ja nie miałam. Jeździły do większego <laughs> miasta, do McDonalda, różne rzeczy, prawda? Ja tego nic nie miałam, poza tym byłam takim dzieckiem mocno, mocno wycofanym. Bardzo często się ze mnie naśmiewali, jak wyglądam właśnie. I ten alkohol od takich najwcześniejszych lat dodawał mi bardzo często, jak to się mówi, animuszu, tak? Wychodziłam z tej swojej sfery nieśmiałości i gdzieś tam potrafiłam grać pierwsze skrzypce, ale tylko jak byłam pijana, bo wiadomo, jak wracała codzienność, to byłam zupełnie innym człowiekiem. I generalnie tak moje życie wyglądało, tak? Wiadomo, łapałam się jakichś różnych grup społecznych, bardzo często które nie miały nic wspólnego z moimi jakimiś przekonaniami, wartościami, ale to były osoby, które często sięgają po alkohol, jest fajna zabawa, coś się działo, tak? Ponieważ u mnie bardzo często musiało coś się dziać, żebym ja gdzieś te emocje negatywne mogła wyreagować też, wyeksponować, prawda? Tak szłam z tym wszystkim przez życie, nigdzie sobie nie mogłam miejsca znaleźć, tak naprawdę jeździłam od jednego kraju do drugiego, byłam trochę we Włoszech, we Włoszech się nie poukładało, wróciłam do Polski, bardzo szybko zaszłam w ciążę, ponieważ tak jak powtarzam, ten deficyt miłości cały czas gdzieś był za plecami moimi i po prostu skakałam ze związku do związku, bardzo często nie myśląc o tym po prostu, czy ta osoba jest że odpowiednią osobą, tak, szczególnie na przykład na ojca moich kolejnych dzieci. W każdym razie tak moje życie wyglądało. Natomiast cały czas była we mnie jakaś taka potrzeba udowodnienia wszystkim, że sobie poradzę, że daję radę, że jestem mocna, że jestem silna, że dam radę, że wszystko mam. Nie pokazywałam słabości. Cały czas była praca, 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 żeby po prostu tak jakby nadrobić te złe doświadczenia z dzieciństwa, prawda? Żeby zapewnić moim dzieciom wszystko, co potrafię. Dzieci chodziły na wszystkie kluby, jakie mogły, na jakie w zasadzie było stać. W domu było wysprzątane, w domu był prąd, ponieważ było u mnie tak biednie, że przez 7 miesięcy nie mieszkałam bez prądu, lekcje odrabiałam przy świeczkach, także naprawdę pochodzę z bardzo takiego, można dosłownie powiedzieć, ciemnego miejsca. I bardzo długo po prostu się skupiałam na tym, ten pęd taki, prawda, żeby zapewnić wszystko jak najlepiej dzieciom. Kompletnie gdzieś pogubiłam się w tym wszystkim. Emocje zostały odsunięte na bok. Jeżeli nie było partnera, bardzo szybko szukałam następnego. Potwornie bałam się być sama. Potwornie bałam się być sama, potwornie bałam się być biedna. A jak nie wychodziło, to po prostu się upijałam. I od samego początku, jak pamiętałam, nigdy to nie był kieliszek czy dwa, tylko zawsze było do odcinki. Bardzo długo tłumaczyłam to sobie tym, że ja tak po prostu piję, ja nie umiem pić, nie potrafię znaleźć tego balansu, nie potrafię znaleźć tej granicy, kiedy powinnam powiedzieć: Karolina, słuchaj, dość, ostatni kieliszek, wracasz do domu. Wmawiałam sobie, że jestem zmęczona, że mam dzieci, że jestem samotną matką, że byłam długo w pracy, pewnie dlatego się znowu upiłam. Zawsze, zawsze nie pamiętam momentu, żeby było tak, że potrafiłam odpuścić. Zawsze się upijałam do końca. Potem się budziłam nad ranem i były potężne wyrzuty sumienia, dlaczego to się znowu stało. Słuchajcie, natomiast ta iluzja, że jestem w stanie zapewnić dzieciom bezpieczeństwo, że jestem w stanie zapewnić dzieciom dom, są pieniądze w domu, jest posprzątane, dzieci są ogarnięte. Ta iluzja przesłaniała totalnie mi rzeczywistość, tak, bo co z tego, że dzieci chodziły na klub, jak ten klub był tylko tak jakby w mojej głowie wynagrodzeniem im tego, że mama się znowu upiła, lub mama nie wróciła na noc, lub jest nowy partner, lub generalnie jest taki wielki rozpiździel dookoła tego, co się dzieje w domu. I bardzo długo żyłam w takim przeświadczeniu, tak, że ja nie jestem alkoholikiem. Gdzieś tam czasami mi się, słuchajcie, noga pośliźnie, upije się. I tak to trwało. Nie dochodziła do mnie żaden jakiś taki sygnał, prawda, że Karolina, ty masz problem z alkoholem, tak? Ja cały czas sobie wmawiałam, że nie będę alkoholikiem jak mój tata, nie będę alkoholiczką jak moja babcia, nie będę alkoholiczką jak moi znajomi. Moje dzieci mają buty, moje dzieci mają wszystko, u mnie jest wszystko okej. I tak słuchajcie, do czasu, prawda, kiedy rozstałam się z moim partnerem i po prostu ten mój alkoholizm przybrał takie formy, że nie potrafiłam już wyjść z domu, nie wypijając alkoholu, nie potrafiłam się odnaleźć. Ten alkohol mi towarzyszył wszędzie, wszędzie i w zasadzie o każdej porze. W tych wszystkich okolicznościach poznałam mojego obecnego męża i cieszyłam się, słuchajcie, że dziś to się wszystko zatrzyma, że to się jakoś poukłada. No, oczywiście nie wiedziałam, w jakim mocnym błędzie byłam, ponieważ wtedy już byłam bardzo mocno chora. Na szczęście trzecia ciąża gdzieś tam to na chwilę, słuchajcie, zatrzymała, ale tylko na chwilę, ponieważ moment, kiedy dzisiaj wiem, że bardzo podświadomie szukając tego, żebym przestała karmić moje dziecko, ten moment bardzo szybko nastąpił i to były moje drzwi do mojego dna, prawda? Bardzo szybko wróciłam do alkoholu i moje ciało, mój umysł był głodny, głodny alkoholu. Ja pamiętam ten moment, kiedy się napiłam pierwszego kieliszka, słuchajcie, to był jakiś dla mnie, nie wiem, jak eliksir jakiś, pamiętam te wszystkie doznania, jak mi się zrobiło dobrze, jak mi się zrobiło ciepło, jak ja tego bardzo pragnęłam. Bardzo szybko się zaczęły wtedy ciągi <clears throat> i moje przerażenie, słuchajcie. To było takie zetknięcie się samej ze sobą, z moją prawdą. Bardzo szybko to przeszło w taki tryb destrukcyjny. Na szczęście, dzięki Bogu, na dzisiaj wiem, że miałam na tyle jaj, że sama sobie powiedziałam, dobra Karolina, to jest ten moment, kiedy ty sama sobie odpowiadasz, że jesteś alkoholiczką. Zaczęłam szukać, słuchajcie, pomocy, ponieważ zaczęłam się bać sama siebie, zaczęłam się bać tego, co może nastąpić, bo widziałam, jaka to jest równia pochyła. Mąż się wyprowadził, dzieci ze mną nie rozmawiały, policja przyjeżdżała, dzieci odjeżdżała, to była tylko kwestia czasu, że ktoś mnie zauważy i odbiorą mi dzieci, prawda? Bardzo mocno dążyłam, żeby tak się nie stało, bo byłam świetna w ukrywaniu swojego alkoholizmu, ale podejrzewam, że to była kwestia czasu. I na tamten moment zaczęłam pomału gdzieś szukać pomocy. Słuchajcie, na początku to wyglądało tak, że musiałam trochę wrócić do żywych i gdzieś tam pojawiała się myśl, okej, psycholog. Zaczęłam chodzić na sesję. Kompletnie mi nie pomogło, okłamywałam psychologa, nie wiedziałam, co mam mówić. W międzyczasie pojawiały się ciągi, więc nie chodziłam na terapię. Potem sobie wymyśliłam, że może znajdę taką terapię dochodzącą, ale ja prowadzę tryb życia taki, że ja jestem wiecznie wszędzie, ze wszystkimi spóźniona, chodzę taka zawsze nieogarnięta, więc do końca tak, słuchajcie, nie byłam przekonana do tego i tak dalej. W tym wszystkim byłam sama, nikomu nie powiedziałam, że mam taki problem. A przed tym wszystkim bardzo mocno się bałam, że w końcu nastąpi ten moment, że wszystko pierdzielnie, tak? Pamiętam takie przebudzenie u mnie w pewnym momencie, gdzieś tam wracałam do żywych i siedziałam taka samotna z dzieckiem w wózku, w parku. Liczyłam, ile pieniędzy przepiłam znowu. I mówię, Boże, co się ze mną dzieje? Co jest? Dlaczego to tak wygląda? Przecież ja tak nigdy nie chciałam żyć. Co jest? Gdzie, skąd się wzięła ta siła, że ona mnie pcha do takiej samodestrukcji kompletnie? Słuchajcie, nie radziłam sobie z tym wszystkim. Nie wiedziałam nic na temat naszej choroby. Byłam bardzo zła, przede wszystkim na siebie zła, samotna i przestraszona. I dzięki Bogu, słuchajcie, tutaj jest taki wielki palec od Boga w tej mojej historii. Stało się tak, że w tej takiej samotności, bo mąż ze mną kompletnie nie rozmawiał, siedziałam z telefonem w ręku i tak po prostu przesuwałam palcem w dół, słuchajcie, po Facebooku. I nagle pojawiło się ogłoszenie, znaczy ogłoszenie, post się pojawił. Kobieta opisywała historię bardzo podobną do mnie, że ma przyjaciółkę, która jest bardzo dobrą mamą, natomiast prawdopodobnie jest alkoholiczką i wpada w ciągi alkoholowe i jeżeli one się pojawiają, to wiadomo, jest totalna destrukcja. Koleżanka szuka pomocy i nie wie, jak jej pomóc. I o tym był ten post. I słuchajcie, w takim natłoku odzewu, jak można pić przy dzieciach, nie ma się silnej woli. Słuchajcie, dziewczyna napisała, że jest trzeźwiejącą alkoholiczką i jest już 11 miesięcy trzeźwa, próbowała wszystkich metod, to jest jedyny sposób, dzięki którym pozostaje trzeźwa. Jeżeli ktoś chce, ona po prostu udzieli pomocy prywatnie. I ja mówię, Boże, wow, <laughs> tak. I napisałam, słuchajcie, do tej dziewczyny, umówiłyśmy się wieczorem na rozmowę, ja jeszcze taka pełna, pełna strachu, poty ze mnie, słuchajcie, <laughs> wychodziły, alkohol puszczał. Mówię, Boże, nie mam nic do stracenia. Poszłam do parku i rozmawiałyśmy, słuchajcie, może z pół godziny. <laughs> Przedstawiła mi AA w pigułce, ja to tak dzisiaj mówię, bo nie mówiła nic, że sugerujemy, tylko powiedziała mi wyraźnie z góry, słuchaj, musisz chodzić na meetingi, musisz mieć sponsora, musisz mieć służby, a przede wszystkim musisz zrobić program 12 kroków, teraz już od razu. I ja tak słuchałam, słuchałam, słuchałam i przyjęłam to wszystko tak, jak ona mi powiedziała, nie dyskutowałam. Powiedziała mi też, słuchaj, będziesz myślała na początku, że to jest sekta, będziesz się łapała słówek, będziesz próbowała po swojemu, odpuść. To jest jedyna droga do tego, żeby pozostać trzeźwym. Ja nie miałam wyjścia, ja byłam po prostu już tak osrana i tak przestraszona. Nie dyskutowałam kompletnie z nią. W każdym razie poszłam do domu, położyłam się spać. Dzięki Bogu ta dziewczyna rano do mnie zadzwoniła i zadała mi pytanie, co zrobiłaś, co zrobiłaś dzisiaj dla swojej trzeźwości? Ja mówię, no jeszcze nic. Ona mówi, no przecież miałaś dzwonić. Dzwoniłaś? Nie. To wysłałam ci kolejny numer i wysłała mi 4 numery do dziewczyn. I nie chciałam jej po prostu zawieść, ponieważ to była pierwsza osoba, która w końcu poświęciła mi swój czas i mogłam się do niej otworzyć i porozmawiałyśmy i wiedziałam, że nigdzie indziej nie ma pomocy i po prostu muszę w to wejść, nie mam nic więcej do stracenia, ponieważ stracę swoją rodzinę. I zaczęłam dzwonić, <laughs> prawda? Zrobiłam prostą rzecz, entliczek, pętliczek, wybrałam numer. Numer był do Emilki. Dużo osób tutaj pewnie zna. Słuchajcie, pierwszy raz rozmawiałam z kimś tak długo, bo to była chyba rozmowa przez półtora godziny. Emilka mi bardzo dużo opowiadała o sobie. To był też jej początek, słuchajcie, ale była już po programie, mogła sponsorować. Nasza rozmowa się zakończyła tym, że ja ją poprosiłam o sponsorowanie, także bardzo szybko po znalezieniu się we wspólnocie miałam sponsorkę, dzięki Bogu do dzisiaj jest ta sama sponsorka. Ale czym mnie ona ujęła, słuchajcie, przede wszystkim tym, że przez 30 dni dzień w dzień poświęcała mi swój czas i przez 45 minut rozmawiała ze mną i pchała mnie do przodu, tłumaczyła mi wiele rzeczy i to słynne zdanie, słuchaj, ja też tak mam, ja też się tak czuję, ja też przez to przechodziłam, słuchaj, spróbuj tego, spróbuj tego, spróbuj tego. Ja słuchałam, słuchałam, nie dyskutowałam i po prostu starałam się robić to, co mi powiedziała. I tak dzięki temu pomału żeśmy weszły na program. Starałam się być bardzo sumienna, program skończyłam. Czy zrozumiałam coś z tego programu? Podczas czytania było mi bardzo ciężko zrozumieć, po prostu bardzo mocno się miałam, do tej pory mam, ale miałam taką bałagan w głowie, ponieważ oprócz alkoholu ja mam jeszcze krzyżowe uzależnienie, jestem uzależniona też od kodeiny i ta taka mieszanka alkoholowo-chemiczna zrobiła mi po prostu bardzo duży bałagan w głowie. Bardzo długo miałam taką po prostu dziurę w głowie, w sensie, że nie mogłam poskładać myśli, nie mogłam się wypowiadać, nie mogłam tego wszystkiego sobie jakoś poskładać. W każdym razie podczas programu starałam się go robić jak najlepiej potrafię, nie za dużo zrozumiałam. Natomiast Nie podałam się. Nie podałam się, nie podaję się do dzisiaj. Cały czas staram się być w tym, czytać, chodzić na meetingi, słuchać wypowiedzi, słuchać speakerek na YouTubie. Jak jestem w pracy, włączam sobie online Wielką Księgę i słucham, i słucham, żeby sobie to powtarzać, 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 bo bardzo mocno w to wierzę, że to jest jedyna moja droga do trzeźwości. I widzę, słuchajcie, rezultaty, tak? Największym dobrem, jaki mam na dzisiaj, to jest moja trzeźwość. A drugim takim potężnym to jest moją mocą, to jest moja rodzina, tak? Mąż wrócił, zaczęło się nam układać. Nie chcę się jakoś tam przechwalać, prawda? Ale kurczę, jest zmiana, słuchajcie, o 180 stopni. Dzieci zaczęły ze mną rozmawiać i jest zupełnie jakoś inaczej, ale największą tą mocą jest tam w tym wszystkim, ponieważ zrozumiałam znaczenie kroku pierwszego, bezsilność. Pamiętam, jak tak bardzo mocno na emocjach zadzwoniłam do Emilii, ponieważ to była kolejna kłótnia z moim mężem i to jeszcze był sam początek i mówiłam po prostu, no jak, ja się staram, <laughs> a on jest taki i taki, i taki, i taki, i taki, i taki. Emilka mnie, przepraszam, że mówię tak personalnie, ale ja zawdzięczam jej życie, prawda? Zamknęłam je jednym słowem, uznaj bezsilność. I ja chyba wtedy zrozumiałam tak naprawdę, na czym to polega, ta bezsilność. I dzisiaj staram się to stosować w moim życiu w wielu, słuchajcie, sytuacjach. Ta bezsilność w pewnym momencie przerodziła się w akceptację, cierpliwość. Bardzo często mój mąż do mnie mówi, kurczę, ja nie wiem, jak ty to robisz, jaką ty masz w sobie cierpliwość. Ja dzisiaj wiem, że zawdzięczam to byciu w AA, tak? Swojemu zaangażowaniu się, przede wszystkim wam, bardzo dużo staram się słuchać. Mam takie momenty, kiedy narozrabiam, <laughs> albo kiedy po prostu jest mi źle, albo szukam po prostu czegoś w tej mojej głowie i wtedy wchodzę na meeting, słuchajcie, i naprawdę słyszę historie bardzo ciężkie. Moja w tym wszystkim jest pikuś i ci ludzie się podnoszą, tak? Wracają do żywych i działają, i dają cząstkę siebie i to jest takie moje lekarstwo na to, żeby wierzyć w to, że jestem w dobrym miejscu i żeby to robić. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Może trochę o krokach. Krok drugi jest dla mnie też bardzo, bardzo ważny i cieszę się, że gdzieś tam mi się to udało poukładać w mojej głowie, bo moim problemem jest to, że ja wariuję, prawda? Moja głowa wariuje. Już dzisiaj jest tego dużo mniej, ale zdarza mi się. Bardzo często moja modlitwa się zaczyna od tego, Boże, dziękuję Ci za trzeźwy dzień, ale przywróć mi zdrowy rozsądek. To jest bardzo dla mnie ważne i jak widzę, że gdzieś tam uciekam myślami i zaczyna się to wariactwo w mojej głowie, to proszę Boga. Czasami to jest nawet 10 razy dziennie, ale mówię, przywróć mi zdrowy rozsądek, bo bez tego zaczyna się mnie szaleństwo, tak? Dzisiaj nie sięgnę, staram się tak myśleć, że nie sięgnę po alkohol, ale na przykład mogę dalej kogoś zranić, a bardzo bym tego nie chciała. Krok trzeci też mi bardzo dużo pomaga, ponieważ tak zwyczajnie, słuchajcie, odwalić się od siebie, prawda? Czasami się nawet z tego śmieję, bo mówię, to nie ode mnie zależy, to jest szefa zasługa. I czasami chyba przeginam nawet też, no nie? Muszę gdzieś ten balans znaleźć, ale program jest dla mnie na dzisiaj potężną mocą, która pozwala, że jestem trzeźwa, że udaje mi się moje życie jakoś poukładać, poskładać. Bardzo mocnym takim krokiem do przodu, słuchajcie, było zrobienie kroku 9 z moim tatem. Pamiętam moje pierwsze wypowiedzi na meetingach, jak pałałam taką złością do niego, takim żalem, przede wszystkim żalem, prawda? Dzięki temu, że zrobiłam krok czwarty, dosyć chyba sumiennie, wydaje mi się, przeczytałam go z moją sponsor, zrozumiałam, z czego ja jestem zbudowana i zdobyłam się na to, żeby pojechać do Polski i usiąść, słuchajcie, z moim ojcem i powiedzieć mu to wszystko, przeprosić. To jest dla mnie mega. Pomyślałam, że tato jest bardzo mocno chory, prawda? Mogę śmiało powiedzieć, że mój tato umiera. Dalej czynnym alkoholikiem, ma wszystkie chyba możliwe współistniejące choroby przy alkoholizmie. Ale dostałam tą szansę, że mogłam z nim usiąść, słuchajcie, podać mu rękę, powiedzieć kocham cię. Popłakaliśmy się, tato mi też powiedział, ja też cię kocham. To było dla mnie potężne, potężne. Ja czekałam chyba na to całe życie, tylko gdyby nie program, gdyby nie to, że pokazaliście mi, jak to zrobić, to bym się na to nie zdobyła. I co jest też bardzo ważne, uczycie mnie to, ja się uczę też tej odpowiedzialności, bo dzisiaj wiem, że przepraszam za wszystko, to nie wystarczy, tak? Ja muszę po prostu być odpowiedzialna za to swoje przepraszam, za to swoje zadośćuczynienie. Nie mogę powiedzieć przepraszam, a dalej robić to samo. Muszę być odpowiedzialna dzisiaj za te swoje czyny, tak? Dzięki temu wieczorem, jak staram się robić ten rachunek sumienia, rachunek moralny, to oprócz tych złych rzeczy też sobie wszystkie przypominam te dobre, prawda? Które mi się udało zrobić i wtedy przychodzi ta wdzięczność właśnie. Dzisiaj jestem człowiekiem, który ma bardzo dużo wdzięczności. Przede wszystkim za to, że jestem trzeźwa, że jest spokój, że mam rodzinę, że dostałam tak jakby drugie życie, tak?
Że mam was, czuję się taka przynależna. Ja zawsze gdzieś miałam takie wrażenie, że się po prostu tak obijam <laughs> od jednej grupy do drugiej grupy. Nikt mnie nie chce, zawsze byłam takim odrzutkiem. Nie mam pasji, nie mam hobby, <laughs> nie mam żadnych talentów. Boże, co będzie dalej ze mną? I to tak wszystko powodowało, że ja taki po prostu czułam bezsens. Dzisiaj jesteście moją, słuchajcie, mocą, takim motorem napędowym, że wiem, że mam gdzie przyjść, mam co robić. Dzisiaj wróciłam bardzo wcześnie z pracy o 5 rano, ale wstałam bez problemu, słuchajcie, poskładałam się do kupy, bo mam nadzieję, że ta moja opowieść komuś pomoże, słuchajcie, tak jak wyście pomogli mi, tak ja mam nadzieję, że chociaż może w jakimś procencie do kogoś to dotrze i ta osoba będzie miała szansę trzeźwieć, tak, bo warto. No to chyba wszystko. Dziękuję, mam nadzieję, że was nie zanudziłam. Dziękuję. Nie wiem, czy się u was zadaje pytania, ale jeżeli są pytania, to chętnie odpowiem. Dzięki.